Dobra, będzie samych filmów. Jak nie było nic, to teraz będzie film za filmem. Ciekawe miejsce. Tu słupy, bo to jesteśmy na chodniku dalej. Tamte chodniki żeśmy robili, co widać tu i tu i tam do góry, ale tutaj to masakra. Dobrze, że nie jestem pełny, ale gościu będzie za chwilę musiał tutaj z pełnym zjeżdżać po mnie, bo ja jeszcze z raz wykipruję i będę pusty. Także ciekawe zjeżdżanie. No ale takie miejsca też trzeba zrobić. O, tu świeżutki asfalt do góry. Tam czeka jeden i czeka drugi, bo teraz trochę... O, tu już podwiózł gościu maszyny, po maszyny przyczepą przyjechał. Następny, o ten co stoi, co w lusterku go widać. Więc to będzie już zakończenie dnia chyba. Dla mnie to będzie już końcowa ta. O, w kamerze można zobaczyć. Nie, kamera słabo będzie widać. Nie, nawet nie. Oni tam muszą zacząć i no to się chwilę tam będą bawić, zanim to wszystko tam trochę ręcznie, coś tam. Także tak. Taki to był typ dnia chodnikowego, <laughs> bo już kończę na dzisiaj tyle. Będą 3 filmy, masakra. No, oczywiście takie po parę sekund. Ale odgruzowałem kamerę moją, bo kurde nie mogłem jej wyciągnąć, bo przez kilka miesięcy leżała w tym, w opakowaniu, a tu była taka przez guma, ta, no, taśma dwustronna i kurczę złapała do tej obudowy szczelnej. Gdzieś tam się połapała i kurde, no nie mogłem jej wydrzeć. Aż ją pogryzłem. Bo na początku myślałem, że to łatwo pójdzie, że tylko tak się wcięło, że zębami to dam radę zrobić, ale zostawiłem tylko ślady mojego uzębienia. <laughs> Ale tu nie zniszczyłem to. Może będzie coś z niej i może gdzieś usytuuję ją z tyłu na kabinie, żeby właśnie sam zobaczyć, jak to kurde się otwiera, zamyka, tipuje, znaczy tipuje, kipruje i tam na asfaltowni jak ten się zasypuje. Może coś takiego zrobię. Jak mi trochę weny pójdzie. A jeszcze muszę znaleźć, bo nie wiem gdzie są, miałem do niej takie uchwyty, że można na te trytki je normalnie było i na kierownicę zakładać i gdziekolwiek. Takie różnego rodzaju tam w zestawie było tych sportowych uchwytów, ale to poszukam. Także tak, kończę już na dzisiaj tyle.